dziewiętnastego marca dwa tysiące trzynastego roku późnym wieczorem mieszkańcy Zagłębia Miedziowego odczuli bardzo silny wstrząs. Miał on siłę prawie pięciu stopni w skali Richtera, była to tak zwana górnicza ósemka. Doszło do niego w kopalni Rudna, a po serii wstrząsów wtórnych pod ziemią uwięzieni zostali górnicy.
Wiemy, że osiem dziewięć minut po dwudziestej drugiej w zakładach górniczych Rudna Szyb, Rudna Główna, oddział G trzy, tysiąc metrów pod ziemią, doszło do bardzo silnego wstrząsu górotworu. W rejonie tego zdarzenia pracowało czterdziestu dwóch górników. Prawie połowa z nich nie odniosła żadnych obrażeń, mogła się wycofać bez szwanku. Teraz jest godzina chyba pierwsza w nocy. Czterech górników jest już w szpitalu powiatowym w Lubinie. Jeden został ewakuowany na noszach, trzech o własnych siłach. Prawda jest taka, że z osiemnastoma górnikami do tej pory nie mamy łączności, nie mamy kontaktu. Pięć zastępów ratowników prowadzi akcję poszukiwawczą, dwa zastępy są w odwodzie. Mobilizujemy na wszelki wypadek kolejne zastępy ratownicze.
W akcji wzięło udział dwudziestu pięciu ratowników, inni byli w pogotowiu. Noc z dziewiętnastego na dwudziestego marca była najdłuższą w życiu między innymi rodzin uwięzionych pod ziemią górników. Po kilku godzinach intensywnych działań pojawiło się jednak światełko w tunelu.
W tej chwili trwa akcja wybierania skał z dwóch chodników. Trwa to wybieranie jest oczywiście maszynowe. Natomiast docierając do jednej z opadowych, ratownicy dostrzegli również zasypany chodnik, ale zauważyli w nim szczelinę. Sądzą, że przy odrobinie szczęścia i przy ręcznym już wybieraniu urobku, przez tę szczelinę będzie mógł się przecisnąć człowiek i zobaczyć, czy już za tym rumowiskiem jest wolna przestrzeń, czy można dostać się do zasypanych górników. No i to jest takie światełko w tunelu. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie, ale na pewno akcja potrwa jeszcze kilka godzin.
Był to strzał w dziesiątkę. O godzinie piątej dziesięć ratownicy odnaleźli piętnastu górników.
Czekaliśmy na pierwszą informację od tych ratowników, którzy się przecisnęli, czy idą na wyprostowanych nogach. Jak powiedzieli, że idą na wyprostowanych nogach, wiedzieliśmy, że na pewno będzie nieźle. No trudno jeszcze było mówić, że będzie dobrze. dziesięć minut po tym, jak weszli na oddział, usłyszeliśmy meldunek od nich, mamy piętnastu poszkodowanych. W takim razie, gdzie jest pozostałych czterech? Po piętnastu minutach odnalazło się pozostałych czterech, co jest dla nas niezwykle szczęśliwe, że pierwszych dziesięciu przez tę szczelinę, którą przeszli ratownicy, mogło przejść o własnych siłach, wsiąść do Land Roverów, które tam podjechały i dojechać na punkt medyczny przy szybie głównym Polkowic-Sieroszowic. Tam dwóch lekarzy, u góry cztery karetki, czyli pełna logistyka, tak żeby wszystkim zapewnić pomoc, jakiej będą potrzebowali.
W ekstremalnie trudnej sytuacji byli nie tylko uwięzieni górnicy, ale również ratownicy, którzy podczas siedmiogodzinnej walki o ludzkie życie ani na chwilę nie mogli zwątpić i musieli zachować zimną krew.
Po zjechaniu na dół e, i zobaczeniu tego, tych skutków tego wstrząsu, e, wydawało się, że e, stało się najgorsze, co może się stać na dole. Ale jak to mówią ratownicy, my ratownicy, jak mówimy, e, nadzieja umiera ostatnia. I Idąc kawałek po kawałku, część maszynami, część ręcznie, udało się przekopać przez tą szczelinę do zasypanych górników i tam już, tam już spotkaliśmy grupę żywych górników, co, co nam podniosło. To jest największa radość dla ratownika, gdy, gdy ratuje tego człowieka żywego.
Rok temu tą sprawą żyła cała Polska. Do Polkowic przyjechał między innymi ówczesny minister Skarbu Państwa Mikołaj Budzanowski.
Wczoraj cała Polska oglądała, patrzyła się na to, co się dzieje w tej kopalni, patrzyła się na was i wszyscy liczyli na to, czyli trzydzieści siedem milionów Polaków. Także naprawdę serdecznie wam dziękujemy.
W sprawie wydarzeń sprzed roku śledztwo prowadziła lubińska prokuratura. Pod koniec lutego tego roku prokurator uznał, że do wstrząsu nie doszło na skutek naruszenia przepisów i zasad techniki górniczej przez osoby odpowiedzialne za przestrzeganie w kopalni przepisów B H P. Jego powodem było natomiast dynamiczne i nietypowe z uwagi na swoją siłę i zasięg uaktywnienie się uskoku Rudnej Głównej. Tąpnięcie miało charakter samoistny i przy obecnym stanie wiedzy nie było możliwe do przewidzenia pomimo prowadzonych pomiarów i obserwacji górotworu.
R T B S oferuje bezczynszowe mieszkania na sprzedaż w nowej kamienicy zlokalizowanej w centrum Lubina przy ulicy Bema. Najwyższy standard, stylowa architektura, windy, garaż podziemny, atrakcyjne ceny. Szczegóły oferty dostępne są na stronie w w w kropka r t b s myślnik lubin kropka p l lub pod numerem telefonu siedemdziesiąt sześć siedemset czterdzieści sześć trzydzieści dwa pięćdziesiąt pięć. Sprawdź naszą ofertę.
Zapraszamy na baseny. Centrum siedem, rezerwacja telefoniczna siedemset czterdzieści sześć pięćdziesiąt sześć dziesięć i Ustronie cztery, rezerwacja telefoniczna siedemdziesiąt sześć osiemset czterdzieści sześć zero osiem dwadzieścia siedem. Bilety już od sześciu złotych za godzinę. Żyj zdrowo, korzystaj z sauny. Tylko pięćdziesiąt groszy za minutę. Dostępne godziny wejść oraz inne informacje na w w w kropka r c s lubin kropka p l. Odwiedź nas na Facebooku.